Ogromnie się cieszę, że oglądasz ten filmik, dlatego że chciałbym wszystkim tym, którym po drodze jest do Krakowa, przekazać bardzo dobrą wiadomość. Ocaleni na Skale to spotkanie, które już 11 października o godzinie 17:30 się rozpocznie. Ci, którzy znają trochę z Kraków, wiedzą, że Skałka to miejsce legendarne. To tam ojcowie Paulini od lat dają to, co najcenniejsze, czyli siłę wiary. I na tej skale właśnie będziemy opowiadać o sile programu powstałego wiele, wiele, wiele kilometrów stąd, czyli w Akron w Stanach Zjednoczonych. Będziemy mówić o 12 krokach, które spisali alkoholicy, ale w ujęciu dla nas wszystkich połamanych, dla nas grzeszników. Mam nadzieję, że z tego spotkania, które trwać będzie w niedzielę po 17:30, w poniedziałek o 19:00 i we wtorek o 19:00, zrodzi się zalążek wspólnoty świętego Jakuba, czyli wspólnoty 12 kroków dla chrześcijan. Że te spotkania, które tam się zapoczątkują, będą takim żywym dowodem na to, że ten program może zmieniać nasze życie, nawet jeżeli wydaje nam się, że wszystko jest w porządku i że to inni potrzebują ratunku. Dla kogo jest ten program w tym ujęciu? Otóż dla praktykujących niedowiarków, dla tych, którzy chodzą i biją czołem w kościele, może siadają nawet w pierwszych rzędach, ale nadal nie potrafią kochać, nie potrafią służyć, nie potrafią zobaczyć w bliźnim bliźniego, a raczej widzą powód do zgorszenia i do obmowy. Zatem jeżeli czujesz, że coś w twoim życiu jeszcze nie idzie tak, jakbyś pragnął, jeżeli czujesz głód, tęsknotę, jakiś smutek, to Ocaleni na Skale są właśnie dla ciebie. O 17:30 msza święta, po niej pierwsza konferencja. Następne spotkanie w poniedziałek, również na Skałce, po mszy o 19:00, a potem we wtorek o 19:00. Mam nadzieję, że uda się też zrobić coś jak meeting jakubowy. Wszyscy jesteście zaproszeni, bo to miejsce jest po to, żeby stać się najpiękniejszą wersją siebie samego. Nie możecie zabraknąć, czekamy wraz z ojcem Mariuszem Tabulskim, przeorem skałecznym w Krakowie już w drugi weekend października.